Wyzwolony Kopciuszek
Szukasz dziewczyny, słodziaku?
i nowoczesny książę.
Mam dla ciebie propozycję biznesową.
We współczesnej baśni
Śliskie gnojki.
o miłości,
Zakochałem się. Chcę, żeby było jak w bajce.
pieniądzach.
Bez względu na to, co mówią, pieniądze rządzą światem.
Kultowa Pretty Woman.
Będę dla ciebie taka miła, że nie pozwolisz mi odejść.
W czwartek o 25 w Polsacie. Intrygująca wersja kultowej baśni o śpiącej królewnie.
Wasza córka wyrośnie na przepiękną i uroczą dziewczynę, lecz w dniu jej 16. urodzin skaleczy się w palec wrzecionem kołowrotka i zapadnie w sen głęboki jak śmierć.
Nominacja do Oscara za najlepsze kostiumy Angelina Jolie, czarownica Disneya. W piątek o 20 w Polsacie.
Wracamy na Ryjek, najważniejszy konkurs kabaretowy w Polsce.
Nareszcie!
Będą premierowe skecze. W konkursie o Złote Koryta walczyć będą m.in.
Kabaret Paranienormalni.
Łowcy.b, Formacja Châtelet
Kabaret Chyba. A gościnnie wystąpi kabaret Ani Mru-Mru.
i nasza śląska drużyna, Kabaret Młodych Panów.
Koncert finałowy 25. Rybnickiej Jesieni Kabaretowej Ryjek 28 listopada o 20 w Polsacie.